Puszczę ten kawałek.
Witam. Jak już niektórzy się będą domyśleli po tej części, będziemy dziś konstruować podnośnik pneumatyczny.
This is the Reebok or the Nike. No słuchaj.
Udało mi się właśnie zdobyć taki bałwanek, po prostu przyszedł mi na myśl podnośnik.
Reebok or the Nike. To fantastyczna korona. Tak to brzmiało kiedyś.
Dobrze, a więc tak.
A powiedz mi, czy ty masz jakąś ulubioną piosenkę, którą chciałabyś tak od początku do końca zaśpiewać?
Zabierając się za podnośnik, potrzebujemy kilka rzeczy, jakiś profilek, kółka, kilka śrubek, blaszkę mam taką z, z odzysku.
A mógłbym prosił na przykład jakiś kawałek, próbkę możliwości?
<laughs> Wyczyścimy to, coś z, niego, z niej może będzie. Dobrze. Na pierwszy ogień dopasowałem tutaj taki zaworek na wężyk szóstkę.
No, no to jedziesz.
Będzie doprowadzenie powietrza do podnośnika.
No, Agnieszko, jak dla mnie to ty nie potrzebujesz żadnego kursu, ale oczywiście spełniamy twoje marzenie.
Wczoraj już dociąłem sobie tutaj taki profil. O, tutaj on tak będzie. Mniej więcej.
Wysyłamy cię na kurs języka angielskiego.
Będzie podstawa naszego podnośnika.
A teraz daj głośniej sobie Radio Z i zagramy specjalnie dla ciebie Michael Bolton, Santa Claus is coming to town, all right!
Znalazłem takie kółeczko. Ale to też pewnie niewielki koszt, żeby kupić w sklepie. Może jakieś pięćdziesiąt złotych. Mam tutaj będą tak z tyłu. No i tu zrobimy lagę i będzie jeździł, nie? Pod auto. Yy, dobra. A więc tak. Ja zabieram się za pospawanie tego profilu, bo na razie go tylko dociąłem i, i zagiąłem. Yy, pospawam profil. Tutaj go będziemy skręcać śrubami, ale yy, jeszcze jedna rzecz. Tutaj pomyślałem, że tą blachę, co pokazywałem przed chwilą, tutaj jeszcze damy, w razie czego, gdyby na dworze trzeba było podnieść samochód yy, na ziemi, żeby to, to nam nie tonęło w ziemi. I jeszcze ważna rzecz, żeby tutaj ten... Za... O, przepraszam. Żeby tutaj yy, ten zaworek chował się, yy, był niżej tej płaszczyzny, nie? Bo tak to go wyłamiemy, jak położymy na jakimś betonie albo na czym. Yy, dobra, biorę się za spawanie i będziemy docinać blaszkę. Dobra, yy, profil mamy pospawany. Ja od razu przeszlifowałem, żeby to jakoś wyglądało. Żeby nie było tak najgorzej. Yy, od razu przyspawałem kółka. Ważna rzecz, gdy spawamy kółka lub skręcamy, możemy śrubką to skręcić, akurat pospawałem. Aby, bo tutaj będzie jakby podłoże, na którym będzie się spierał podnośnik, żeby się nie spierało na kółku, nie? O, żeby to było na zero. Tutaj u mnie jeszcze troszeczkę wadzi, także muszę prze, przeszlifować. Ale ogólnie o to chodzi, żeby, żeby na kółku się nie, nie spierało, tego kółko będzie do podjechania. I tyle. Dobra, to ja to przeszlifuję. Tutaj już odznaczyłem blaszkę. Akurat zardzewiała, to dobrze było odznaczyć. Wytnę blaszkę i będziemy nawiercać otwory tutaj, żeby to nam wszystko się zgrało. Dobrze, to ja idę to wycinać. Blaszka jest wycięta. Wstępnie trochę ją przeszlifowałem. Nawet wyszło, wyszedł w miarę, w miarę okrągło. Mam już nawiercone otwory. Miałem pewien problem, <laughs> jak, jak odznaczyć tutaj te otwory. I wpadłem na pomysł, żeby tutaj One tutaj też yy, otwory są w takiej samej odległości, więc tak jak tutaj przełożyłem sobie, yy, tu jest akurat kątownik, ale można cokolwiek z tego przełożyć. Tutaj zmierzyłem, że tu jest jakieś trzy i pół centymetra i tak samo podrysowałem tutaj, o, no to chyba widać linię. Tutaj, tutaj zmierzyłem trzy i pół, z tej strony, z tej i z tej. Nawróciłem tak na czuja, żeby zobaczyć. No, udało się, że jest, jest idealnie. Otwory się ładnie pokrywają. Dobra. Tak to mamy. Ja zaraz to skręcę z tymi, z tymi stópkami. Zobaczymy, jak to wszystko się złoży. Dalej tak, będziemy robić rękojeść. Ja już mam to wyspawane. Taką rureczkę. Chwilę myślałem, jak to, jak to giąć, ale postanowiłem, że, że ją tutaj ponacinam pod skosem, zgiąłem i, i zaspawałem to. Dobra, rureczkę będziemy spawać tutaj. Przynajmniej ja ją tu będę spawał. O, tutaj gdzieś w tym miejscu będzie spawana. I tutaj od razu będzie doprowadzenie wężykiem. Stąd będzie szło doprowadzenie przez rureczkę do sterowania bałwankiem. Mam taki zaworek gdzieś tam skądś wykopany. Ja postaram się wmontować tutaj w tę rureczkę, żeby to fajnie wyglądało. O, tutaj zrobię nacięcie. Tutaj go tak zatopię, wyspawam jeszcze jakąś blaszkę, tak żeby to poręcznie w miarę sterować. Dobra, skręcam tutaj ten spód i będę próbował docinać yy, rurkę, pod, żeby wtopić ten zaworek i zobaczymy, jak to będzie wszystko wychodzić. W rękojeści mamy wycięty otwór. Tutaj zrobiłem taką blaszkę. Od razu tutaj już użyłem szybko złączkę. Tak jak widzimy, tutaj jest na, na rureczce. Tutaj udało mi się dokupić taki do zagniatania, taką przejściówkę i akurat wkręciłem ten yy, złączkę. I tu będziemy mieli podłączenie powietrza. Tutaj wyjście. Od razu wepnę yy, rurkę. Yy, to jest ósemka. W tą ósemkę włożę szóstkę, bo nie, nie, nie mam inaczej jak tego zrobić. Yy, I zacisnę to opaską. Włożę tutaj w tą rękojeść. I z drugiej strony wyjdzie wyjście i będzie podłączone tutaj do, O, tutaj do tego. Dobra, ja to spróbuję trochę pospawać. Tą blaszkę tutaj, do tego, do kierunku reści. I zobaczymy, co będzie z tego wychodzić. Uchwyt już mamy przespawany. Tutaj już wężyk podłączyłem. Także tu by było na tyle. Teraz tak. Poskręcam tutaj te nóżki plus ta blacha. No i będziemy testować, jak to będzie działać. Wszystko mamy już poskręcane. Powietrze już podłączyłem tutaj do tego rozdzielacza. Dobra, no to można próbować, jak to, to będzie wyglądać. Tak jak widzimy, tutaj mam. O. I zamykam. Jest napompowane. Nie słyszę nigdzie, żeby coś uciekało. Także chyba wszystko jest ok. No, podnośnik nie wygląda jakoś najgorzej. Teraz tylko zostało go pomalować. I mamy gotowy podnośnik. Tutaj jak widzimy, już jest zamontowany, tutaj tego wyciąłem ten otwór, no ale to wszystko jest w miarę spasowane. Nie wyszło najgorzej. Koszt tego podnośnika to około jakieś trzydzieści złotych. Teraz za trzydzieści złotych jakieś dwie trzy godziny pracy chyba się opłacało. Dobra, to by było w tym filmiku na tyle. Zachęcam wszystkich do subskrypcji. Pozdrawiam, cześć.